Witajcie po długiej przerwie. W tym poradniku pokażę Wam, jak możecie zrobić weryfikację pinową do modemu USB 3G. Dzięki takiej metodzie nie jesteśmy już skazani na to, aby instalować od naszego operatora oprogramowanie do łączenia się z internetem mobilnym. W tym celu stworzymy skrypt. Teraz pokażę Wam, jak tego dokonać. Zaczynamy. Uruchomcie notatnik systemowym. Teraz w notatniku systemowym wpiszcie lub wklejcie taki kod. W pozycji xów, 4 xów, podajcie PIN, który normalnie wpisujecie za pomocą telefonu, tak jak na klawiaturze telefonicznej. U mnie to przykładowo będzie 4 jedynki. Raz, 2, 3, 4. Kolejna rzecz, która jest istotna, to podanie numeru portu COM. W pozycji COM Y zamiast Y podajcie numer. U mnie to jest na przykład 5. Kolejna, a zarazem ostatnia rzecz w kodzie, którą musimy zmodyfikować, jest to pozycja ukośnik phone dwukropek 2 razy Y. Zamiast tych dwóch Y podajcie numer dostępowy do internetu. W przypadku sieci Orange wpiszcie następujący numer: gwiazdka 99 krzyżyk. Teraz, gdy dokonacie takiej modyfikacji tego kodu, należy ten kod zapisać w formie pliku BAT. Aby tego dokonać, musicie w notatniku wybrać menu plik, zapisz jako. Teraz w rozszerzeniu zapisz jako typ wybierzcie wszystkie pliki. W pole nazwa pliku nadajcie plikowi nazwę, na przykład login.bat i naciśnijcie klawisz zapisz. Jak widzicie, plik o tej nazwie i o tym rozszerzeniu pojawił mi się na pulpicie. Okienko notatnika z kodem możecie już zamknąć. Teraz, aby ten skrypt zadziałał, musicie jedynie podłączyć swój modem USB. Następnie dwukrotnie kliknąć na ten stworzony przez Was plik. Efektem uruchomienia tego pliku będzie taki objaw jak pokazanie się czarnego, pustego okienka wiersza poleceń przez około 10 sekund. W tym czasie Wiersz poleceń wykona odpowiednie polecenia, które są zakodowane w tym kodzie. Po wykonaniu tych poleceń okienko wiersz poleceń zostanie automatycznie zamknięte. Równocześnie możecie to zauważyć też na modemie, iż dioda na modemie będzie świecić w innym kolorze niż standardowo przed podaniem pinu. Jeżeli chodzi o tworzenie skryptu do logowania pinem dla modemów USB 3G, jest to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się przyda ten poradnik. Na koniec chciałbym też przeprosić Was wszystkich za to, że od ostatniego poradnika minęło zbyt dużo czasu. Nie jestem w stanie powiedzieć Wam, kiedy będzie nowy poradnik. Jednak nie trać, mam nadzieję, że będziecie cierpliwie na to czekać i proszę, uzbrojcie się w cierpliwość. Są różne powody, dla których nie mogę po prostu tego zrobić w szybszym czasie. Jakie one są, tego niestety Wam nie mogę powiedzieć. Jednakże dziękuję za uwagę w tym poradniku i do usłyszenia w następnym. Cześć!